Dzień dobry, nazwisko Tuszewicz. Chciałbym, żeby panowie się przedstawili, weszli mi do pomieszczenia. Pan zakłada właśnie maseczkę. Drugi pan zakłada maseczkę. Bez nakazu. Wtargnięcie, wepchnięcie.
Dobrze.
Bardzo bym poprosił imię i nazwisko.
Pani coś wie o tym mężczyźnie, o Kamilu?
Ja właściwie nie wiem, to jest jego...
Mój przyjaciel, jest z nim dobrze. On dzwonił do was wczoraj. Na krzyki.
On jest, oni się znają po prostu w przedszkole.
Nie było od wczoraj tutaj.
Nie, nie, nie było i nie będzie go.
Ale ja z tobą teraz nie rozmawiam.
Ale weszliście bezprawnie tutaj.
Pani nam otworzyła.
To jest pani mieszkanie?
To jest pani mieszkanie.
Jakieś prawa własnościowe pan tu ma?
Żyję tu.
Ale ma pan prawa własnościowe? To nie ma pan nic do powiedzenia.
Żyję tu.
Pani nas puściła dobrowolnie, więc wszystko, koniec tematu.
Pan mnie wepchnął jeszcze.
Świetnie. Można złożyć skargę albo...
Boże, czemu się
Złożę, tylko jeszcze pan się nie przedstawił. Z imienia, nazwiska komisariatu.
Ale nie musi się przedstawić z komisariatu, bo pani nam otworzyła i pani się przedstawiliśmy.
Musi.
Nie musimy się przedstawiać wszystkim, którzy...
Jestem obywatelem, także
Fantastycznie.
Świetnie, świetnie.
Ale nie.
wymagam tego, żeby było przedstawione.
To niech nas... Mhm.
Czyli Kamila od wczoraj tutaj nie było, tak?
Proszę?
Od wczoraj tutaj Kamila nie było. A kiedy pani ostatni raz go widziała?
Nie, nie było. 4 dni temu, 5 dni temu. Wtedy jak zgłaszał, to dzień przed. Ja nie pamiętam dokładnie.
Z panem się kontaktował w tym czasie?
Tak.
Ale dobrze, a mam na myśli teraz to ostatnie zaginięcie. Czy się z panem kontaktował?
Tak, wczoraj rozmawialiśmy.
Wczoraj rozmawiał z panem, tak?
Tak.
I mówił, gdzie jest?
O 22.
Pan informował o tym policję?
Mówiłem. Dzwoniliście do mnie, 20 połączeń wczoraj miałem z każdego komisariatu Wrocławia.
Ale hola, jeżeli pan składa zawiadomienie o zaginięciu swojego kolegi...
Byliście tutaj wieczorem. Przepraszam, jego siostra zgłosiła teraz drugie zawiadomienie.
Dobrze, ale chwila, chwila.
Mam dość już tego.
Ostatnio zgłaszał pan na Ołbinie.
Nie.
Wie pan, z czym to się wiąże.
Czy ja byłem w ogóle na
Są poszukiwania na szeroką skalę.
Nie, nie krzycz.
Ołbinie?
Dobrze. Nie wiem, czy na Ołbinie...
Nie, byłem na Krzykach.
Okej, na Krzykach, ale zgłosił pan zawiadomienie o zaginięciu, tak? Pierwszego poziomu. Wie pan, z czym to się wiąże, tak? Jest zagrożenie dla życia, zdrowia.
Wiem. A czy sprawdziliście w komputerze, że teraz złożyła jego siostra z ex-żoną?
To... Ale co mnie to interesuje, kto to zgłosił?
A co mnie to interesuje?
Ja szukam człowieka, bo chcę...
To szukaj. Szukaj człowieka. Po co jesteś tutaj?
Ale troszkę koleżko, troszkę stonu to ty zrzuć, dobra?
Powiedziałem, jego tutaj nie ma. Tutaj go nie ma. Babcia was puściła, nie ma go tutaj. Dostaliście informację? Nie ma go.
Kontaktował się z tobą wczoraj o 22.
Dziękuję. Tak, o 22. Komisariat Krzyki wiedzą. Zadzwońcie do nich i zapytajcie.
Dobrze, ale mówił, gdzie jest, czy...
Bo już mam dość tego, naprawdę, to jest tak nachalne. Ja nie informowałem o drugim zaginięciu, nie ja informowałem.
To jest to nachalne, to
Nie ja poszedłem na komisariat, nie ja zgłaszałem. On się odnalazł,
zależy nam na tym, żeby... Nie, teraz się nie odnalazł. Dobrze, informacyjnie.
teraz się nie odnalazł.
Nie odnalazł się, wczoraj się z tobą kontaktował.
Tak. Jest zdrowy, jest zdrowy i bezpieczny.
Grzecznie pytam, jeżeli... Dobrze, i gdzie się znajduje? Czy mówił, gdzie się znajduje?
Nie wiem.
Ale nie wiesz, czy mówił, gdzie się znajduje, czy nie wiesz?
Teraz już nie wiem.
Nie wiesz, nie wiesz. Czyli powiedział ci, gdzie się znajdujesz, ale nam nie powiesz, tak?
Tak właśnie.
A w związku z tym, że my prowadzimy takie poszukiwania na szeroką skalę i angażujemy duże siły i środki, co się wiąże z kosztami pewnymi, a jeżeli ty wiesz, gdzie on jest, a jest bezpieczny, to podlegasz pod odpowiedzialność karną.
Nie macie prawa.
I to jest...
No nie.
No tak, oczywiście.
Jeżeli
Nie, bo to nie Nie ja zrobiłem zgłoszenie, ja wczoraj z adwokatem rozmawiałem.
Ale Ale dobrze, nie będę teraz z tobą dyskutował.
No, fantastycznie, ja uwielbiam, jak ktoś mi mówi, że rozmawia z adwokatem, to super.
No, a zaraz jeszcze do niego zadzwonię.
O Jezu.
Wyślę mu filmik.
Przerażające.
No strasznie.
Boimy się strasznie.
Czyli rozumiem, że następnym razem, jeżeli przyjdziesz złożyć zawiadomienie o zaginięciu kolegi, to mamy też od razu wtedy pamiętać, że
No i dobrze. Olać, no. Żebym wiedział, że będziecie takie
Że ty
posiadasz
coś robić.
wiesz?
wiedzę, żeby zignorować to, bo posiadasz wiedzę i się z tą wiedzą się nie dzielisz.
Tak.
Fantastycznie. Dobrze. Jeszcze niech mi pan powie, jak się pan nazywa.
Tyszewicz Adrian, przedstawiłem się już wcześniej.
Mhm, dobrze, muszę sobie zapisać. Czyli pan oświadczył, że pan wiedzę posiada i pan nie udzieli takiej informacji.
Ja już oświadczyłem to wczoraj, po 50 połączeniach telefonicznych.
Mhm. Ale ze mną pan nie rozmawiał to.
Ja nie wiem, z kim rozmawiałem.
Mhm.
Wiem, Siechnica, Ołbin, Krzyki i nie wiem, czy Trzemeska jeszcze nie dzwoniła. Nie wiem, z jakiego powodu.
A z jakiego numeru dzwonił w dniu wczorajszym?
Zastrzeżonego. Tak samo dwa komisariaty też zastrzeżonego dzwonił.
Mhm.
Dzwonił około 20, tak?
Dzwonił o 18, 19, 21, 22.
A w dniu wczoraj, w dniu dzisiejszym się kontaktował?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie. Jeśli podawał wczoraj tą lokalizację, to była na terenie Wrocławia?
Nie wiem.
Super. Dobra, to wszystko.
Zapomniałem.